Panie prezesie. Kolejny punkt. Informacja Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego o bezpieczeństwie sanitarnym miasta Koła za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Informację przedstawi pani Ewa Lewicka, dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Kole. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, Panowie Burmistrzowie, komendanci i obecni, i których nie ma. Witam bardzo serdecznie. Wypowiadałam się już w kwestii sytuacji sanitarnej, jakie wiodą wszystkie państwowe jednostki. Natomiast na zaproszenie, które przyjęłam od przewodniczącego Rady Miasta Koła, przed, przedłożyłam szanownemu Państwu ocenę stanu sanitarnego i sytuacji epidemiologicznej miasta Koła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zgodnie z, z terminarzem określonym przez pracowników Biura Rady. Bezpieczeństwo sanitarne jest tak samo ważne jak inne przedłożone przez stosowne służby i służą naszym mieszkańcom. Chcę poinformować, że na posiedzeniu Komisji Zdrowia oraz Komisji Prawa i Porządku szczegółowo omówiłam przedłożoną informację. Wyjaśniłam również i odpowiedziałam na pytania i zapytania Państwa radnych. W związku z tym na powagę już godziny i obrad naszej sesji zwracam się z prośbą o pytania i zapytania, żeby już może nie przedłużać. Proszę Państwa, zakończyliśmy trudny okres pracy pracownicy Powiatowej Stacji związany z, z szerokim, szerokimi działaniami na, związanymi z pandemią, która jest nadal w naszym kraju. Wszystkie te działania, myślę, że były zadowalające, jeżeli chodzi o mieszkańców naszego miasta. I mieszkańcom miasta mogę tylko przekazać tyle, że oprócz tych wszelkich działań, które realizowaliśmy związane z zachorowaniami i pandemią, również realizowaliśmy może w mniejszym obszarze działania sanitarne w zakresie bezpieczeństwa żywienia. Tu wy Państwo macie przedłożone i statystyki oraz konkretne placówki, które podlegają temu nadzorowi z naszej strony. Za, również obiekty użyteczności publicznej, bo to jest taki ogromny obszar. To są wszystkie obiekty, to są zakłady służby zdrowia, to są cmentarze, to jest również te, które znajdują się na terenie naszego miasta, a mamy ich w ogóle w ewidencji dwadzieścia pięć na terenie całego powiatu. Są to obiekty jak zakłady fryzjerskie, kosmetyczne, właściwie wszystkie obiekty, w których odpoczywamy, Miejski Dom Kultury, muzeum i tak dalej, zresztą są wymienione. I bardzo istotnym też Zakresem pracowników tego działu jest również nadzór nad jakością wody. Są też tu opisane Państwu zgodnie z, z obowiązującą ustawą, jak i innymi zapisami prawa o próbach i chcę zapewnić mieszkańców, że jakość wody, którą spożywamy i spożywaliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, spełniała wszystkie określone wymagania. Chociaż nie ukrywam, były również interwencje i były również, była również skarga, która pozwoliła bardzo skrupulatnie i doprowadzić do takiej analizy. Chodziło o płukanie końcówek, które są na terenie miasta Koła. Także to też jakby pozwoliło nam dogłębniej sprawdzić działania tego zakładu i jakość tej wody, która jest rzeczywiście w tych miejscach jakby bardziej, no bardziej po prostu może wrażliwa na wszystkie czynniki zewnętrzne. Są tu również wymienione w tym przedłożonym sprawozdaniu obiekty, które nie podlegają jurysdykcji pana burmistrza czy tutaj urzędnikom naszemu, naszego miasta, jak domy pomocy społecznej, ale one istnieją na naszym terenie naszego miasta, czy samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej, czy też obiekty w tym obszarze placówek oświatowo-szkolnych, gdzie są wymienione, bo również Państwo powinniście wiedzieć, że na terenie naszego miasta są dwie placówki szkół wyższych. Jedna, która ma, jest ulokowana w szkole podstawowej numer jeden, a druga w szkole podstawowej numer dwa. Może już tak w skrócie przechodzę do każdego punktu, który związany byłby z zakończeniem i wnioskami. Ważną jest też, ważnymi działaniami są działania edukacyjne i zdrowotne na rzecz mieszkańców. Przedłożone są Państwu programy, które realizujemy czy w formie online, czy innej. Z, z wielu względów na pewno były te formy online, realizowane były w przedszkolach, szkołach i innych placówkach i też nadzór zapobiegawczy. Dziękuję Państwu. Jeżeli są pytania, to tak jak wcześniej powiedziałam, proszę o pytania.
Dziękuję pani dyrektor za przedstawienie informacji. Kiedy pani dyrektor właśnie mówiła, zachęcała koleżeństwo do zadawania pytań, pojawiła się lista mówców i według kolejności zgłoszeń pani radna Teresa Brzoska, bardzo proszę.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Radni. Ocena stanu sanitarnego i sytuacji epidemiologicznej miasta Koła dotyczy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wiemy, że rok ten, jak i poprzedni rok, był rokiem trudnym właśnie ze względu na panującą epidemię COVID dziewiętnaście.
Co nałożyło też na sanepid dużo więcej obowiązków, którym wiadomo pracownicy sanepidu musieli sprostać. Tak jak pani inspektor powiedziała, zakres obowiązków, jaki spoczywa na Państwowej Inspekcji Sanitarnej, jest naprawdę ogromny, bo jest to bezpieczeństwo żywności, wody, szczepienia ochronne, zapobieganie powstawaniu chorób zakaźnych oraz promowanie zdrowego stylu życia i tak po prostu mogłabym dość długo wymieniać. Sprawozdanie zostało omówione na komisji. Bardzo dokładnie było szereg pytań, na które pani inspektor udzieliła dość wyczerpujących odpowiedzi. Pani inspektor, proszę w imieniu moim i wszystkich, wszystkich radnych podziękować. Dziękujemy pani i pracownikom za naprawdę trudną pracę, którą każdego dnia wykonujecie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani radnej.
O głos prosił pan radny Marcin Janiak. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Pani Ewo, Państwowy Powiatowy Inspektorze Sanitarny. No, w tym okresie pandemii kowida, no, nieszczęsnego kowida, pani, pa, pani pracownicy, no, powiem tak, bardzo byli obciążeni z tego, co, co wiem. Praca niezbyt przyjemna, bo telefonowanie do, do osób i mówienie ich o, o, o kwarantannie, izolacji spotyka się z różnymi reakcjami, więc bardzo proszę o przekazanie swoim pracownikom, dołączam się właśnie do życzeń koleżanki Teresy, uznania i, i wytrwałości w dalszej pracy. I mam też jedno pytanie. Zostałem zobligowany przez no, mieszkańców o zapytanie się w związku z, no, z dziećmi, które no, będą czy uczęszczają już do szkół i przedszkoli. No, ma, mieszkańcy mają obawy. Ci, co się do mnie zgłosili. Oczywiście pytałem już prędzej panią Ewę o to, już mi odpowiedziała, ale chciałbym, żeby to wybrzmiało no, na sesji, na publicznie. To jest tak. Chodzi o szczepienia obowiązkowe. No, uchodźcy, znaczy chodzi taka informacja, że uchodźcy, czyli z Ukrainy, nie są szczepieni przeciwko gruźlicy, błonicy, krztuścowi, polio, odrze i tak dalej. Chciałbym, żeby pani inspektor uświadomiła, tudzież przekazała publicznie informację, jak to wygląda, jak, Jak to wygląda z, z punktu widzenia właśnie Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej?
A mam, jeżeli mogę mieć tylko jedno pytanie, czy pana pytanie dotyczy sprawozdania za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Jeżeli nie dotyczy, to szanowni państwo, naprawdę szanujmy się.
Pan, panie Przewodniczący, to jest jedno tylko pytanie.
Pan ma jedno pytanie, pani ma jedno pytanie, pan ma jedno pytanie. Trzymajmy się tego, co, szanowni państwo, jest w materiałach. Naprawdę, bardzo proszę.
W wolnych głosach, głosach.
Jeżeli pani dyrektor chce, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, program szczepień ochronnych jest programem, który realizuje się w myśl, czy jest określony dziennikiem urzędowym Ministra Zdrowia. I osoby, które przebywają na terenie danego państwa, realizują, są zobowiązani rodzice, bo do dziewiętnastego, do osiemnastego roku życia prawnie i moralnie, tak cytuję, moralnie dodaję słowo, odpowiada, odpowiedzialny za stan zdrowia swojego dziecka jest rodzic, opiekun danej, danego dziecka. I odpowiadając konkretnie na, na to pytanie, odpowiadam, że jest sto trzydzieści siedem siedmioro dzieci, bo to pan burmistrz Brzeziński wcześniej nam tu też poinformował, na terenie naszego miasta. I te dzieci również, rodzice, mają stosowny PESEL, stosowne ubezpieczenie i ich obowiązuje tak samo ochrona, to znaczy wszelkie usługi medyczne, które obowiązują każdą osobę na terytorium Rzeczpospolitej. Są określone zasady. Jeżeli się osoba kontaktuje z lekarzem P O S Z-u, otrzymuje dla dziecka indywidualny kalendarz szczepień i te szczepienia są wykonywane. Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna jest odpowiedzialna za bezpieczeństwo szczepionek, które dostarcza do wskazanej placówki. I z tym nie ma problemów. Chcę też poinformować przede wszystkim mieszkańców, bo takie pytania też mamy i tu Wysoką Radę, panów burmistrzów, że nie mamy zachorowań przez ten okres, można powiedzieć, pobytu trzydziestu czterech dni tych osób, które są na terenie miasta Koła. Jest obowiązkiem, wynika to z ustawy o chorobach zakaźnych, jeżeli by, jeżeli by były zachorowania wymienionych jednostek, zobowiązana jestem prowadzić dochodzenie epidemiologiczne i wszelkie inne działania i na pewno tu nasi włodarze też na pewno, zachowując oczywiście ochronę danych osobowych, by posiadali taką wiedzę. Zresztą też do, mamy doświadczenie, przekazywałam tutaj na sali, jeżeli było zachorowanie na gruźlicę, było to w placówce, Panie, panie burmistrzu, czy wtedy jako dyrektor doskonale te działania obejmujemy wszystkie osoby z kontaktu. Nie będę już może kontynuowała, bo miało być krótko. Tak zapewnione są szczepionki i nie ma zachorowań na terenie w tej chwili naszego miasta z powodu chorób, które by stanowiły zagrożenie dla naszych mieszkańców i dla naszych dzieci i osób dorosłych. Zapewniam Państwa, nie posiadam takiego zgłoszenia.
Dziękuję pani dyrektor.
Dziękuję również.
Bardzo proszę. O głos prosiła pani radna Halina Musiałek. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja oczywiście chciałam zacząć od tych podziękowań, ale Radna Terenia przepięknie to zrobiła, więc tylko się do tego przychylę, do tych pięknych słów, które wypowiedziała. Sami wiemy, ile pani miała pracy i pani pracownicy, to była praktycznie praca dwadzieścia cztery na dobę. Ale ja chcę podziękować też w imieniu tych mieszkańców, którzy się do mnie zwracali, a pani też mi udzielała tych informacji i tej pomocy, gdzie ich kierować w tych różnych ciężkich sytuacjach, jakie były. Chciałam tylko jeszcze dopytać, bo zapomniałam tego na komisji, tak mi się nasunęło, bo była taka mowa o tym, że właśnie wracają te choroby takie stare, które już powinniśmy jakby dawno mieć za sobą, czyli ta gruźlica. Jakie tam jeszcze pani dyrektor wymieniła, jakieś jeszcze polio. No właśnie, co my możemy zrobić, żeby to zatrzymać? A H I V chyba, tak?
H I V to jest nadal, to nie jest chorobą starą, to jest
Ale chodzi mi o to, że tam już pewna fala była zatrzymana, a teraz jakby to się odradza, tak? Co możemy zrobić, żeby temu zapobie- zapobiec? Żeby po prostu to jakoś no...
edukacja, mogę pani radna? Edukacja, jeszcze raz, edukacja jest podstawową jakby, podstawowym elementem, żeby uchronić się od zachorowań, a przede wszystkim w tym jeszcze szczepienia, które są kierowane konkretnie do tej jednostki. Więc stąd ten program szczepień ochronnych obejmujący szczepienie dzieci wymienionymi szczepionkami przeciwko tym chorobom, a natomiast inne, które są zalecane, są również no, w programach edukacyjnych i są szczepionkami nieobowiązującymi, ale w niektórych krajach, jeżeli jest duża, znaczy w niektórych krajach, w których obowiązują, osoby, które zamierzają się przemieszczać, te szczepienia na przykład muszą mieć w swoim kalendarzu czy załączniku do paszportu. Co powiem jeszcze odnośnie tych szczepień, bo tak troszeczkę zabrzmiało groźnie. Gruźlica była i jest. I powiem tak, może nie powinnam przedłużać już, Pani Przewodnicząca, ale rzeczywiście pytanie rodzi pytanie i odpowiedź. Akurat tak się składa, że zarówno jedna, pierwszy stopień mojej specjalizacji, czy też stopień specjalizacji epidemiologicznej państwowy, państwowy był, moi, był po prostu zapisem i omówieniem pracy związanych z zachorowaniem, jakim jest gruźlica. Gruźlica na naszym terenie powiatu kolskiego. Wzrost tej gruźlicy na terenie naszego powiatu nadal jest duży. Nawet wczoraj dekretowałam w kancelarii właśnie w dokumentach wpływu do naszej stacji dwa nowe wnioski potwierdzające zachorowania na terenie powiatu. Jest to nieuniknione, jest duża migracja społeczeństwa i nie wynika ona teraz w tej chwili, że ktoś do nas dodatkowo przyjechał. Jest duże przemieszczanie, a przede wszystkim oprócz tych szczepień to te zachowania nasze ryzykowne, stąd H I V, stąd W Z W typu C, gdzie mamy szczepionki, ale stąd też również pełna diagnostyka, która jest. Proszę Państwa, koniec kwietnia to jest tydzień szczepień, który jest jakby zapisany w obchodach Światowego Światowej Organizacji Zdrowia i te działania też będą z nasze zdrowie już aktywnie realizowane. siódmego kwietnia to jest Dzień Służby Zdrowia. Zawsze bardzo aktywnie realizowaliśmy, robiąc wiele badań diagnostycznych. W tym roku może nie posiadamy jeszcze takiej ilości może środków, bo tu środki są bardzo ważne w tych badaniach, czy nie pozyskiwałam partnerów do tych działań. Stąd, że nie, nie, nie po prostu nie wiadomo było, kiedy zakończy się ta nasz, te działania dodatkowe związane z obciążeniem, jakim jest, była, czy jest nadal pandemia. I one są bardziej takie edukacyjne, skierowane dla naszego społeczeństwa. Ja na koniec tylko dodam, panie przewodniczący, jeżeli pan pozwoli, sytuacja epidemiologiczna w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku była naprawdę zachowana. Nie było zagrożeń, nie było sytuacji, które by stwarzały zagrożenia. Wszystkie jakieś sytuacje, które miały miejsce, były zawsze w tym obszarze, czy w zakresie bezpieczeństwa żywności podmiotów, były stwierdzone nieprawidłowości administracyjne, one potem czy decyzją były nałożone, ale nie stanowiło to zagrożenia dla naszych mieszkańców. Z tego miejsca chcę też podziękować panom burmistrzom, urzędnikom, wam koleżanki i koledzy radni, bo jako to jednocześnie radna nie zawsze byłam obecna na posiedzeniach sesji czy komisji, ale to wynikało właśnie z tych dodatkowych obowiązków, które są ważne dla mnie. Również dziękuję pracownikom opieki społecznej, bo rzeczywiście ta sytuacja była przeróżna. Te osoby, które, na których była nałożona izolacja kwarantanna, czasami byli, nie, nie posiadali jakiejś takiej pomocy bliskich osób, czasami to były osoby starsze, więc to ta bardzo duża aktywność pracowników opieki społecznej była bardzo dobra i, i za to wam państwo bardzo dziękuję i dziękuję. I przyjęcie proszę przez aklamację.
Dziękuję pani dyrektor. O głos prosił pan burmistrz Krzysztof Witkowski. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Dyrektor, Pani Inspektor, tu w imieniu Pana Burmistrza, dyrektorów jednostek organizacyjnych gminy chciałem złożyć serdeczne podziękowania za współpracę. Sanepid uczestniczy w odbiorze wielu naszych miejskich inwestycji, instytucji i, i ta współpraca układa się wzorowo, ale dziękuję Pani nie dlatego, że w piątek jest oddanie kolejnego, kolejnej inwestycji. <laughs> Nie, żartuję oczywiście. Naprawdę te podziękowania są, są, są szczere i, i, i ta współpraca naprawdę można się dogadać, że tak powiem, i, i, i porozumieć. Serdecznie jeszcze raz w imieniu swoim, dyrektorów, pana burmistrza dziękuję.
Panie burmistrzu, bardzo dziękuję i dodam tylko tyle, że mam przyjemność zarządzać wspaniałym zespołem pracowników, który naprawdę jest wspaniałym, bo w tych trudnych sytuacjach pracy, czasu pracy, ich dyspozycyjności zapewniła właśnie to bezpieczeństwo sanitarne mieszkańcom. I informuję również mieszkańców i państwa, że telefon alarmowy jest całodobowy w trudnych sytuacjach stwarzających zagrożenie sanitarne. Proszę, żeby mieszkańcy na ten telefon, on jest podany na stronie internetowej, ja go podaję, sześćset dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dwa, przepraszam, czterdzieści dwa sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery. Także jest to telefon a całodobowy, można zgłaszać nam wszystkie nieprawidłowości i dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. Jeszcze, jeszcze nie, bo jeszcze kolega Adrian Król następny w kolejności do...
Dziękuję. Jedno ostatnie pytanie w nawiązaniu do kolegi Marcina Janiaka, co prawda nie dotyczy sprawozdania, ale zainteresowała mnie ta kwestia szczepionek dla uchodźców. W jaki sposób weryfikowani są obywatele Ukrainy? No bo przecież oni uciekają przed wojną. Myślę, że nie myślą w danym momencie o książeczce zdrowia, którą mają w własnym kraju, o dowodzie osobistym, a jednak no, muszą się podporządkować naszym szczepieniom w naszym kraju, czyli pewnie tym wszystkim pani dyrektor potwierdzi bądź zaprzeczy, krztusiec, polio, W Z W B, te, które no tutaj nasi obywatele są szczepieni. W jaki sposób, no bo jest też przecież bariera językowa jakaś między tymi obywatelami a, a tutaj naszą służbą zdrowia i, i no żeby tak się nie okazało, że powiedzmy no podwójnie zostaną za, zaszczepieni i czy to nie będzie stanowiło odwrotnie jakiegoś zagrożenia dla ich zdrowia bądź życia.
Panie radny, nie ma bariery językowej. Jest, tak jak pan na pewno słyszał informację pana burmistrza Witkowskiego, jest tłumacz. I myślę, że w takich sytuacjach, tam gdzie wędrują, czy zapraszani są, są zapraszane dzieci, czy rodzic sam idzie, czyli ta matka ukraińska z tym dzieckiem do placówki, nie mam problemu z uzyskaniem prawidłowej, czy przekazaniem, że to dziecko jest chore, czy też przyszło, matka przyszła z dzieckiem na szczepienia. Tu na pewno nie ma. Zresztą było tu nawet pytanie chyba jednego z państwa radnych, gdzie pojechać z dzieckiem, czy pięciomiesięcznym, czy większym, co zrobić. Proszę państwa, ci ludzie, którzy wyjeżdżają z dziećmi, to zapewniam was, że oni mają przy sobie dokumentację. Bo ktoś, kto wyjeżdża, rzeczywiście mogą być pojedyncze przypadki, że tej dokumentacji nie mają przy, się, przy sobie, ale jeżeli ma małe dziecko, to ma tą, tą książeczkę czy inną tą, tą dokumentację, która jest. A poza tym o szczepieniu decyduje lekarz. To lekarz po dokładnej informacji, przeprowadzeniu wywiadu z matką. A poza tym nie wierzę w to, zresztą pan jest ojcem małego dziecka, nie wierzę w to, że matka nie wie, jakie szczepienia otrzymywało dziecko.
To tak już z pozycji mamy też mówię, ale zasad, które obowiązują prawnych, to lekarz P O Z u, lekarz, który kwalifikuje to dziecko do szczepień, on ustawia indywidualny kalendarz na podstawie dokumentacji lub zebranych danych z mamą czy opiekunem prawnym tego dziecka. A natomiast na temat wymienionych tych jednostek, proszę Państwa, nie ma już w tej chwili, zresztą macie tu nawet podane w sprawozdaniu, są pojedyncze zachorowania, polio nie mamy, odry też nie ma, więc no, poruszanie takich, używanie takich nazw tych może no, też wystraszyć nasze społeczeństwo. Proszę Państwa, naprawdę już jesteśmy bardzo mądrym, mądrą społecznością, czy to naszą, tą małą naszą miejską, kolską, powiatu kolskiego, państwa. Dużo migrujemy, dużo wyjeżdżamy, dużo się przemieszczamy i ta wiedza jest naprawdę ogromna. A zachorowanie, czy to będzie tą jednostką chorobową, czy inną, tylko zależy od nas. Może, panie przewodniczący, przedłużam już minutkę. Ja jestem długoletnim pracownikiem służby zdrowia, ale jest, wiecie, z czego państwo się cieszę, tak już może nie jako inspektor, tylko jako pracownik powiem, z tego, że myjemy ręce, stosujemy środki dezynfekcyjne, a te środki stosujemy właściwie, tak jak producent na odwrocie tego środka oznaczył, czy stosujemy jako roztwór roboczy, czy w stężeniu, czy on przeznaczony jest do powierzchni, czy do mycia rąk. I naprawdę bardzo z tego się cieszę, że te procedury, które były w zakładach pracy, a większość Państwa z Was jesteście pracownikami, ma, jesteście właścicielami swoich zakładów, wy y, musicie zapewnić odpowiednie warunki i standardy pracy w swoich zakładach, że one nie są martwe, tylko rzeczywiście to funkcjonuje. I w związku z tym jestem pewna, że tych zachorowań i zakażeń będzie mniej w naszym mieście, a przede wszystkim w naszym powiecie i w ogóle. Także nasze społeczeństwo naprawdę, mieść, mieszkańcy nasi są dobrze wyedukowani. Wierzcie mi, jest bardzo dużo telefonów, zapytań, wykonywania badań. Ja naprawdę uważam, że porównując te pierwsze sprawozdania, które miałam przyjemność przedkładać przede wszystkim na posiedzeniach Komisji Powiatu, bo to jest mój obowiązek przed Wysoką Radą w mieście też, Pani Przewodnicząca, zresztą czy Panie Przewodniczący tutaj obecni, którzy jesteście, przedkładałam. One były bardzo skromne, nie zawierające tyle elementów pracy, znaczy przedkładające i tyle informacji poprzez tą ilość zadań, która została nałożona na inspekcję sanitarną. Także jeszcze raz dziękuję i Dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. I tak na podsumowanie już to uczyniła również pani Teresa Brzoska i państwo radni. Też chciałem ze swojego miejsca i też w imieniu państwa radnych podziękować pani dyrektor, jak i pracownikom powiatowej stacji za tą walkę na pierwszym froncie, zaraz po medykach z wirusem COVID dziewiętnaście. Można powiedzieć, kiedy my szliśmy spać, pracownicy stacji cały czas pracowali kolejne godziny, żeby porobić wyniki, żeby można powiedzieć albo wykluczyć, albo potwierdzić zakażenie. Z uwagi na to, że akurat no, mieszkam po sąsiedzku, to widziałem, że cały czas stacja, można powiedzieć, pracowała jak fabryka na wysokich obrotach. I też dziękuję za pełen profesjonalizm, jeżeli chodzi o kontakty i relacje z pracownikami, bo można powiedzieć, że obsługa jest naprawdę na wysokim poziomie. Ta jak, można powiedzieć, zmodernizowana stacja, jeżeli chodzi o wygląd wewnętrzny. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie, jeszcze raz dziękuję.